Dzień dobry Państwu. Tak jak wspominałem o naszych gotowcach inwestycyjnych, dzisiaj znajdujemy się przy jednym z nich w Bytomiu przy ulicy Wyczółkowskiego 28. Zapraszam Państwa do środka, pokażę, w jaki sposób to robimy. Tutaj będziemy mieć do czynienia z 200-metrowym mieszkaniem w kamienicy, w którym, uwaga, mieszkali niemieccy oficerowie. I to mieszkanie dzielimy na dwie księgi wieczyste. Będzie pakiet pięciu kawalerek i trzech kawalerek osobno. Zapraszam do środka. Witam Państwa już ze środka naszej nieruchomości przy Wyczółkowskiego 28 w Bytomiu. Jesteśmy w części mieszkania, gdzie będzie pięć niezależnych kawalerek na osobnej księdze wieczystej. Już w niektórych kawalerkach prace dobiegają końca, więc pokażę, jak to wygląda. Zapraszam do środka. Także, drodzy Państwo, tak wyglądają nasze kawalerki w środku. Akurat w tej kawalerce, w której się znajdujemy, jest jedną z moich ulubionych, ponieważ posiada bardzo dużo okien, jest bardzo dużo światła, co no jest fenomenalne w kamienicach, właśnie, że mamy tą dużą ilość okien, dużą ilość światła, dużą przestrzeń. Także naprawdę wykańczamy to od A do Z. Mamy przygotowane już podłączenia pod kuchnię, która będzie w pełni wyposażona, gotowa do zamieszkania. Nasze mieszkania, kawalerki zawsze są wyposażone w telewizory, w internet, łóżko, także nic, tylko inwestować. Jesteśmy teraz w drugiej części tego mieszkania. Tak jak wspominałem, mieszkanie ma 200 metrów kwadratowych, także jest pole do popisu. Ogromna przestrzeń. Znajdujemy się w części, którą tu dopiero chłopaki zaczynają ogarniać, więc, drodzy Państwo, też pokażemy, z czego powstają te nasze projekty. Jest to imponujące przedsięwzięcie, przy którym pracuje bardzo dużo ludzi. Także naprawdę jest dużo pracy. Uważam, że efekt jest naprawdę warty podziwu. Także, drodzy Państwo, imponujący zakres prac. Planujemy zakończyć prace remontowe gdzieś w okolicach marca, na spokojnie rzecz biorąc, bo wiadomo, że najbardziej zawsze sprawy administracyjne nas hamują, pozwolenia, na które musimy czekać, zawsze jest to skomplikowany proces. Natomiast stopa zwrotu z takiej inwestycji naprawdę jest przeogromna w Bytomiu. Podam tylko kwotę, że jeśli Państwo chcielibyście kupić 8 kawalerek, to jest kwota rzędu 1 100 000 złotych, natomiast zwrot z tej inwestycji to jest około 120 tysięcy rocznie. Także dosyć satysfakcjonujący, na pewno będzie to zwrot na poziomie 10% w skali roku. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie.